Niedawno minęła okrągła 100. rocznica śmierci postaci, która została uwieczniona na tym głazie. Ów Hermann Löns poległ we Francji podczas I wojny światowej i spotykamy się w tym miejscu z panem Tomaszem Feckim, który jest nauczycielem szkoły specjalnej, wykładowcą Wyższej Łużyckiej Szkoły Humanistycznej, jak również miłośnikiem naszej małej ojczyzny. Panie Tomaszu, kim był ten Hermann Löns?
Więc Hermann Löns, można powiedzieć, był poetą, pisarzem, dziennikarzem. Co ciekawe, wcale tego na początku nie studiował. W ogóle, zaraz zanim opowiem krótko, co on takiego studiował, to trzeba stwierdzić, że postać sama w sobie jest może nie bardzo świetlana, a nawet chwilami bardzo kontrowersyjna, ale niezwykle ciekawa, a już szczególnie ciekawe jest to, co z jego życiorysem i dorobkiem stało się po jego śmierci. Więc Hermann Löns urodził się w Chełmnie, ówczesnym Kulm, w Cesarstwie Niemieckim. Studiował różne kierunki, był między innymi
Medycyna.
zajął się medycyną, ale również przyrodą, koncentrował się na mięczakach podczas swoich studiów w wielu miastach.
Chociaż sam zgrywał twardziela.
Chociaż sam zgrywał twardziela, zwłaszcza pod koniec swojego życia, zwłaszcza ten ostatni epizod. W różnych miastach od Greifswaldu aż gdzieś po Moguncję, no właściwie wszędzie studiował, gdzie się tylko dało i wszystkie kierunki, a ostatecznie i tak został dziennikarzem, a stopniowo, stopniowo z tego dziennikarstwa przechodził w pisarstwo. Z jednej strony, a z drugiej strony coraz bardziej poświęcał się kultywowaniu, odkrywaniu oraz propagowaniu piękna ojczystej niemieckiej przyrody.
I ze szczególnym uwzględnieniem pewnego miejsca, które ukochał wielką, wielką miłością, była to...
Była to pustać lüneburska, czyli Lüneburger Heide, na południe od Hamburga. To jest obszar wielu tysięcy hektarów wrzosowisk, wydm, naprawdę bardzo, bardzo specyficzny, jedyne takie miejsce w całych Niemczech.
Tak, i my jesteśmy tutaj w lesie miejskim, który kiedyś też był takim wrzosowiskiem, więc zapewne z tego powodu postanowiono postawić Lönsowi pomnik. Ale takich pomników jest w całych Niemczech, było i jest więcej, także i na terenie Polski.
No właśnie i z tego powodu i jeszcze z kilku innych powodów, ponieważ trzeba powiedzieć w ten sposób, zaczęliśmy mówić o tym jego nastawieniu na twardzielstwo. Chodzi po prostu o to, że Hermann Löns, jak powiedziałem, był osobą no średnio świetlaną, ponieważ jego życie osobiste, uczuciowe, rodzinne było bardzo burzliwe.
Dwa rozwody?
Dwa rozwody, dużo młodsza kochanka. Poza tym również jego życie
Towarzyskie i alkohol?
alkoholu było zdecydowanie za dużo, A ponadto już w ostatnich latach swojego życia, krótko przed wybuchem Wielkiej Wojny, nazywanej obecnie Pierwszą Wojną Światową, obsesyjnie zajął się pisarstwem, do tego stopnia obsesyjnie, że wylądował w sanatorium dla osób nerwowo chorych, ale wybucha ta wojna. Hermann Löns postanawia się troszeczkę wziąć za siebie, postanawia coś z tym swoim życiem zrobić, postanawia właśnie zagrać twardziela i mimo jak na owe czasy, nazwijmy to <laughs> podeszłego wieku 48 lat, zgłasza się na ochotnika do wojska.
Mógłby się wykpić, mógłby zostać korespondentem wojennym przecież.
Miał do tego pełne prawo i pełne możliwości. Po pierwsze nazwisko, które gwarantowało mu coś takiego, a po drugie, jak powiedziałem, wiek. Ale nie, on stwierdził, że on chce być żołnierzem liniowym, zwykłym szeregowcem. Zostaje wcielony do pułku fizylierów i wysłany na front zachodni, gdzie zresztą bardzo szybko, bo jak powiedzieliśmy 26 września, a wojna wybucha na początku sierpnia, czyli po niecałych 2 miesiącach trwania wojny, ginie pod Louvre, czyli gdzieś tam wśród zielonych wzgórz Szampanii. Natomiast no, to, co najciekawsze, to się zaczęło dziać po jego śmierci, ponieważ, jak powiedzieliśmy, był piewcą przyrody ojczystej, tężyzny, wiadomo, duch niemiecki. I kiedy doszli do władzy naziści, postanowili to wykorzystać. Oni nie mieli zakorzenienia w kulturze, oni nie mieli zakorzenienia w historii, a rozpaczliwie szukali takiego zakorzenienia.
No właśnie, Blut und Boden, to akurat się wpisywało, ta jego twórczość właśnie w ten nurt nazistowskiej ideologii.
Krew i ziemia, przyroda ojczysta, swojskie krajobrazy, tężyzna, jak powiedzieliśmy, hart ducha niemiecki. Hermann Löns nawet prawdopodobnie by nie pomyślał, że mógłby zostać nazistą, ale naziści uznali, że on był takim właśnie ich prekursorem, no, możemy użyć słowa protonazistą. No i wykorzystali to w sposób bardzo specyficzny, a mianowicie na osobisty rozkaz Führera. Jego ciało zostało sprowadzone z tego cmentarza wojskowego w Louvre pod Reims, czyli jak powiedziałem w Szampanii. Zostało pochowane pierwotnie na terenie prywatnej posiadłości jednego z gauleiterów, ale ostatecznie w roku 1935, w rocznicę wybuchu Wielkiej Wojny, pochowano je właśnie na jego ukochanej, umiłowanej pustaci lüneburskiej, a ponadto na terenie całych Niemiec, od jednego krańca do drugiego, postawiono w różnych miejscach ponad 140 takich właśnie głazów, jak ten, który tutaj widzimy. Z tego, co się orientuję, na terenie Polski jeszcze jeden na pewno znajduje się w okolicach Szczecina, czy jeszcze jest ich więcej, nie mam pojęcia. Natomiast na terenie Niemiec jest ich jeszcze kilkadziesiąt.
Tak, no o tym głazie też byśmy nie wiedzieli, gdyby nie to, że tutaj podczas budowy ktoś obrócił go i w końcu okazało się, że to jest głaz poświęcony Hermannowi Lönsowi. A jak pan, panie Tomaszu, ocenia w ogóle jego twórczość, walory artystyczne tejże twórczości?
Jeżeli chodzi o walory artystyczne jego twórczości, to trzeba by powiedzieć, że są one niejednakowe, jego twórczość jest bardzo nierówna. Poza naprawdę pięknymi, lirycznymi poezjami, poza wzruszającymi i świetnymi literacko, świetnymi właśnie jeżeli chodzi o kwestię warsztatu, opowiadaniami, powieściami, tworzył również literaturę znacznie niższych lotów, nazwalibyśmy to dzisiaj powiedzmy takimi piosenkami biesiadnymi, najsłynniejsza
Deutsch Pole, Deutsch Polo.
coś takiego Auf der Lüneburger Heide,
Disco Deutsch, przepraszam.
<laughs> która jest śpiewana do dzisiaj na różnego rodzaju biesiadach piwnych, jest bardzo lubiana, bardzo popularna. Tylko ja sobie pozwoliłbym zażartować, że przy tej piosence to nawet nasze Hej Sokoły to już jest taki szczyt wyrafinowania. Ale tak jak powiedziałem, to jest jeden biegun jego twórczości, bo z drugiej strony potrafił tworzyć rzeczy naprawdę piękne i bardzo, bardzo subtelne.
No jego powieść z 1910 roku Werwolf stała się nawet lekturą obowiązkową w Hitlerjugend. Każdy członek młodzieżówki nazistowskiej musiał to przeczytać. Powieść, która opowiadała o walce chłopów z szwedzkim najeźdźcą podczas wojny trzydziestoletniej. A co pan, panie Tomaszu, sądzi o takich pomnikach jak ten? Bo nie brakuje takich osób, które uważają, że no, takie pomniki to najchętniej i najlepiej byłoby zakopać, zostawić i w ogóle o tym wszystkim zapomnieć.
Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o takie pomniki i inne tego typu pozostałości. Można powiedzieć w ten sposób. Jeżeli pozbędziemy się tej historii, to innej nie będziemy mieli, bo tu tylko taką historię naszej małej ojczyzny, ziemi żarskiej mamy. Innej po prostu nie ma. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba. A po drugie, dlaczego miałoby nam się to nie podobać? Nie możemy kilkuset lat historii, kultury wielkiego bądź co bądź narodu oceniać tylko i wyłącznie przez kilkanaście lat epizodu faszystowskiego, nazistowskiego. Ta kultura ma w sobie wiele bardzo cennych elementów, które warto kultywować, może za duże słowo, ale warto znać i warto mieć świadomość, że one również stają się, dzięki temu, że my teraz mieszkamy właśnie tutaj, stają się naszym dziedzictwem. Oprócz pomnika Hermanna Lönsa mamy również szczęśliwie cudem jakichś zachowanych na przykład kilka w okolicy, kilka tak zwanych Kriegerdenkmalów, czyli pomników pamięci, pomników chwały osób, które zginęły podczas I wojny światowej. Mamy taki pomnik w Grabiku, mamy taki pomnik w Łukawach, mamy taki pomnik również na przykład w Złotniku. One ocalały, co ciekawe, ocalały one z całą, oprócz napisów w języku niemieckim, również z całą ikonografią, czyli jest tam zarówno i symbol Żelaznego Krzyża, i symbol Stahlhelmu, czyli tego słynnego hełmu niemieckiego.
Prawdopodobnie, kiedy przyjeżdżali tutaj osadnicy po wojnie, no mogli być bardzo, bardzo zaskoczeni właśnie i taka symbolika mogła ich odpychać.
Tak, ten hełm, tak samo jak i ten krzyż żelazny, na pewno budził niezbyt dobre emocje i to niestety był wyrok dla wielu pomników. Na szczęście jednak dzisiaj widać, że i mieszkańcy małych miejscowości zaczynają odnawiać te pomniki, bo już nie czują takiego obciążenia emocjonalnego.
A poza tym mamy coraz większą świadomość, że te symbole, jak powiedzieliśmy, są znacznie starsze niż druga wojna światowa i nie muszą być tak bezpośrednio z tą wojną kojarzone. A co jeszcze, ja powiem nawet więcej, nie tylko, że zaczynają jakby poznawać, odnawiać, ale nawet czasami się zdarza, czasami, bardzo często, że mieszkańcy współcześni, Polacy, którzy obecnie tu mieszkają, kładą tam znicze, kładą tam świeczki, które się palą prawie przez cały rok.
I na koniec naszego programu chciałbym polecić, może pan Tomasz zareklamuje swój wspaniały blog, bo ja jestem czytelnikiem tego bloga i bardzo lubię czytać teksty, a może teraz od samego autora usłyszymy parę słów na temat tego bloga.
Blog nie jest mój, blog prowadzi pisarka Ewa Maria Slaska. Natomiast ja jestem autorem publikującym na tym blogu. Jeżeli faktycznie ktoś z Państwa byłby zainteresowany opowieściami właśnie o tutaj o Żarach oraz o okolicach, o Łużycach generalnie, ujętymi w sposób taki może troszeczkę bardziej zbliżający się do literatury, ponieważ ja próbuję tworzyć to, co piszę, próbuję temu nadać jakiś tam walor literacki. Mam świadomość, że to są to próby różnie udane, no ale przynajmniej próbuję, przynajmniej się nie poddaję bez walki. I ja bym powiedział w ten sposób. Najlepiej wrzucić na Google po prostu takie właśnie słowa. Ewa Maria Slaska, nie Śląska, Slaska, 2013 i tam, kiedy już wejdziemy na stronę tego bloga, jest lista autorów, otworzyć moje nazwisko i tam będzie, że tak powiem, lista wszystkich, wszystkich, wszystkich tekstów, czyli zarówno właśnie tekstu, który tam ostatnio opublikowałem o Hermannie Lönsie, ale również dwa odcinki tekstów o Kriegerdenkmalach. Ostatnio prowadzę czytelników szlakiem przez całe Łużyce w cyklu artykułów pod tytułem ambitnie Luzacja alias Vita, czyli po prostu Łużyce, czyli życie, Łużyce jako symbol życia. Pisałem również o sławnej, nieszczęsnej Makbubie z Murzakowa. Można zajrzeć, można poczytać, można ocenić, czy mi się udało.
Tak, ja Państwu serdecznie dziękuję. Cieszę się, że mógł nas odwiedzić tak interesujący gość. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.